Podobnie jak dzisiaj mogłoby służyć prowadzeniu różnego rodzaju działalności po to, żeby pozyskać pieniądze, tak? Bo tam te różne wynajmy, dzierżawy, one przecież szły, wracały później do szkoły, wracały za pośrednictwem budżetu miasta. Teraz mogłyby zasilić kasę tej szkoły. Jeżeli nie byłoby zainteresowania ze strony rodziców, a tu jeszcze, jeszcze wrócę, też chciałem to mocno podkreślić, że jeżeli będzie taka inicjatywa ze, szkoły społeczno, ze, ze strony społeczności szkolnej, myślę, tak mam cichą nadzieję, tutaj jest z nami ojciec Czesław, wiem, że tą szkołą się interesuje i że wsparcie dla szkoły jest również ze strony ojca proboszcza Marka Kiedrowicza. Myślę, że, że tutaj klasztor mógłby też jakby się zaangażować w jakiś sposób pozytywny w tą inicjatywę, bo szkoły społeczne to jest jednak rzecz bliska Kościołowi i wiele instytucji kościelnych same tworzy szkoły społeczne. Być może, że to mogłoby być jakieś też rozwiązanie, jakaś podpowiedź. Więc jeżeli taka będzie inicjatywa, to ratusz pomoże. Pomożemy również w taki sposób, że mamy doświadczenie. Tak się składa, że akurat obecny kierownik referatu oświaty i spraw społecznych, pan magister Zbigniew Mielczarski, w swojej poprzedniej pracy był dyrektorem szkoły gminnej, którą w tamtej gminie, w gminie Postomino, również gmina musiała zamknąć. I, i ci ludzie no, nie załamali rąk, tylko właśnie powiedzieli, to my tworzymy na bazie tej szkoły w Karsinie, tak? Bodaj? W Korlinie, przepraszam. W Korlinie tworzymy szkołę niepubliczną, społeczną. Zawiązali stowarzyszenie, pan Zbyszek Mielczarski pomagał, utworzył, miałby być dyrektorem, ale ostatecznie pozyskaliśmy go tutaj e, dla nas, e, a szkoła funkcjonuje, prawda? Szkoła funkcjonuje, mamy komplet dokumentów, możemy pomóc, e, także nie trzeba będzie jakichś tutaj e, specjalistów z zewnątrz, jesteśmy w stanie to zrobić. Ale no, jest plan B też. Gdyby tak się nie stało, gdyby nie było zainteresowania tą szkołą, to możemy ten budynek przeznaczyć na siedzibę Darłowskiego Ośrodka Kultury. Otóż e, ja czytałem, słyszałem wypowiedź e, osoby, którą bardzo cenię, e, którą miałem przyjemność w symboliczny sposób wyróżnić nie tak dawno, emerytowanej e, bibliotekarki tej, e, która pracowała tam przez lata w tej szkole, pani Elżbiety Gagiew, która, e, widziałem to na filmie, który pan redaktor Turczyn umieścił w internecie, właśnie o tym mówiła, że szkoła, to jest oczywiste, z czym się zgadzam, jest takim centrum.